Siemano kolano, dzisiaj, drodzy widzowie, będziemy zbierać dirta. I patrzcie, jak zbierzemy dirta i chwycimy go do ręki, to dostajemy bardzo dużo dirta. Bardzo, bardzo, bardzo dużo, pełno dirta. I w ten sposób wystarczy, że zdobędę jakikolwiek blok, jeden, i mogę go sobie spamować w nieskończoność. Możemy go mieć po prostu miliony, miliardy. Więc na przykład jak potrzebuję mięsko, to proszę bardzo, rozwalam tutaj krowę. Chodź tu krowo, chodź tu, chodź tu krowo. Masz jakiś problem? Masz jakiś problem, mućka? No coś trudno mi to idzie, ale no dalej. O, dobra, elo, poszło. No i co? Teraz patrzcie na to. Chodzę sobie i elo, dostaję jedzonko właśnie, dostaję mięso, więc super, ale bardziej opłaca się zbierać przepalone, więc wystarczy, że raz przepalę i gitara. Na przykład patrzcie, teraz to drzewko też rozwalę i już więcej drewna raczej nie będę musiał zbierać, bo... bo patrzcie, cyk. I mamy go fest dużo. O tak, więc oglądajcie do samego końca, wbijajcie do sklepu na wojanshop kropka p l, bo naprawdę e, warto, przekozackie rzeczy z teamu Wojana do białego rana. E, dołączajcie do tego teamu, bo naprawdę warto. E, no i co, my sobie zrobimy tutaj już oczywiście początkowe rzeczy, czyli crafting table, oczywiście patyczki, wszystko mamy. Oj, zbagowało mi się coś, w sensie zlagowało. Okej, dobra, mamy. Wolę nie chodzić, bo to działa zazwyczaj wtedy, kiedy chodzicie, em, te zbieranie itemków, więc wolę póki co nie chodzić, em, bo będę, będę cały czas, wiecie, rozmnażał kilofy kamie drewniane albo inne rzeczy, których akurat nie potrzebuję, a tego bym nie chciał. Dobra, e, rozwalmy tutaj owce. Właśnie problem też będzie, że jak na przykład będziemy chcieli owce rozwalić siekierką, to ta siekierka będzie nam cały czas wypadać, więc to, to będzie słabe. Ale dobra, teraz patrzcie. Biała wełna i już mamy wełnę na łóżeczko. No jakie to jest prosta gra, no coś pięknego. E, dobra, gdzie tutaj jest cobblestone? Potrzebujemy kobla teraz, żeby, wiecie, rozbudować się, bo mi najbardziej teraz zależy na diaksach. Muszę zdobyć diaksy, jak zdobędę diaksy, to lecimy dalej. E, dobra, idziemy na dół, idziemy na dół, tutaj pewnie będą, o, rzeczy, pięknie. Mamy. I patrz, jeden wystarczy. Dobra, teraz po prostu sobie tutaj pochodzimy. <laughs> I pięknie. Okej, tyle wystarczy, wychodzimy na powierzchnię. Gdyby tak było w prawdziwym życiu w Minecraft, to życie byłoby e, pięć razy piękniejsze. Po prostu byłoby mm, coś pięknego byłoby. A tak to niestety nie istnieją takie rzeczy. A szkoda, a szkoda. Dobra, cyk, zróbmy jeszcze e, piecyk. Coś mam lekkie lagi, jak kraftuję rzeczy. Może już po prostu serwer jest totalnie przeciążony przez liczbę rzeczy, które ja tutaj właśnie tworzę. Ale spokojnie. E, dobra, zróbmy sobie jedną właśnie tutaj przepalone mięsko i potem już żadnego mięska więcej nie będę potrzebował. Patrzcie, cyk, okej. Weźmy sobie od razu stąd e, też te rzeczy. O, <laughs> i tak jak mówiłem, wypadają te kilofy i tak dalej. Ja tego akurat nie potrzebuję. Dobra, to wyrzucamy. I teraz patrz. O nie, no nie chcę tego.
Okej. Nie chcę. Dobra, i teraz y, chcę natomiast mięsko, dużo mięska. Więc poproszę mięsko. Pięknie, pięknie mamy. czterdzieści jeden, dobra, starczy, starczy, mordo, nie muszę mieć aż tyle. E, dobra, rozwalmy ten crafting table, zabieramy go ze sobą w końcu, co nie? Ojej, przez przypadek zrespiłem za, za dużo siekierek, zostawcie mnie siekierki. Ja nie mogę, ile siekierek za mną lata. Dobra, koniec, koniec, dość, bo naprawdę przesadzam. Dobra, cyk, wyrzucam, zostawiam jedną. Ej, ale te siekierki nawet e, tak samo wyskakuje e, zużycie ich, co nie? Tyle samo wynosi. Dobra, możemy zrobić teraz, patrzcie, z jednej trzciny zrobimy milion książek, bo mamy jedną skórę, widzicie? I możemy w ten sposób crafting table zrobić przekozacki. No co, co, to jest coś pięknego. Dobra, chodźmy do jakiegoś cave'a, bo ja bym chciał teraz, e, wiecie, troszkę żelaza znaleźć. Potem przepalić sobie, wystarczy, że jedno żelazo przepalimy i będziemy mogli sobie naspamować żelaza fest dużo. No i potem pod jaksy pójdziemy, tylko tutaj nie ma żadnego um, um, tego, żadnej jaskini i to jest problem. O, czekaj, tutaj? Tutaj, coś tutaj mamy, dobra. Tak, jakieś zejście na dole, pewnie ślepy zaułek. Nie, patrzcie, póki co. Póki co węgiel potrzebuję, a węgiel mamy tutaj, więc spoko. Wykopię jednego węgla. Co jest grane? Czemu złapałem tyle tych? Nie! Nie, nie chcę tego. Chcę węgiel. O, dobra, węgiel, węgiel, pięknie. Okej, a te wszystkie kilofy to ja wyrzucam, nie? Bo nie potrzebuję ich. Cyk, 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 nara. Co jest grane? Czemu ja ich mam tak dużo? E, dobra, węgla za, za to potrzebuję dużo, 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 więc świetnie. Dobra, mamy już ponad stack, więc tyle mi wystarczy. E, I teraz tak, cyk, okej. Patyczki w sumie mogłem sobie zostawić, ale w sensie, z, wiecie, rozmnożyć, o to mi chodziło. <laughs> Dobra, zróbmy sobie więcej tych patyczków. Okej. I więcej pochodni. Pięknie, mamy dwa staki pochodni. Już sobie jeden stak tutaj położymy. Cyk i możemy, możemy iść dalej. No coś mam jakieś lagi tutaj, widzicie? Mam jakieś lagi, ale no słuchajcie, to no nie dziwię się trochę, bo tutaj naprawdę dużo się dzieje. Okej, czekajcie. Tutaj się ciągnie dalej ten... No nie, i to będzie tutaj... O, dobrze, widzicie? Co to jest za spotkanie? O lol, ale wybuch, ale wybuch mu na głowę. Okej. Okej, moby bardzo e, lagują, ale, ale dobra. To się przeżyje, drodzy widzowie. Za to, że to jest taki fajny modzik, to się przeżyje to. Dobra, i teraz tak. Teraz potrzebuję jeden piecyk, cyk, wrzucamy to do przepalenia. Pięknie, niech to się przepala pięknie, ładnie wszystko. I będziemy mieć, no, nieskończoną ilość żelaza. Już się nie mogę doczekać z tego. Okej, tam... Tam coś jeszcze jest? Chyba nie, tam nic nie, więcej nie ma. Podoba mi się, bo nie muszę tyle kopać. A zawsze mnie to denerwowało, że musiałem tyle kopać tych rzeczy na początku. A teraz patrzcie, patrzcie! To jest coś pięknego, jestem bogaty! Dobra, o nie, nie chcę tego! Nie chcę siekierek, wyrzucam siekierki, wyrzucam, wyrzucam. Muszę, wiecie, muszę uważać, bo wystarczy, że przez chwilę będę trzymał jakąś rzecz, jakąś siekierkę i ona mi się, wiecie, <laughs> zrespi w ilościach hurtowych po prostu. Dobra, spodenki teraz, pięknie. Dobra, mamy spodnie, zróbmy sobie jeszcze butki, okej.
Załóżmy sobie to wszystko. Zróbmy sobie e, narzędzia teraz wszystkie, czyli kilof, siekierka, a tak się nie robi siekierki. E, tak się robi siekierkę. Pięknie. Motykę mógłbym też zrobić, ale już nie chcę. Po co mi motyka? E, dobra, mieczyka chyba nie potrzebujemy. Chociaż mieczyk, dobra. Albo nie, dobra, mieczyka nie. No i co, to chyba powinno nam wystarczyć. Teraz rozwalamy to, okej, pięknie. I rozwalamy to. Okej. Dobra, mamy wszystko. I teraz co? Możemy schodzić sobie szukać jakiegoś e, cave'a głębiej, a może tutaj się wkopiemy i poszukamy diaksów i będziemy przebogaci. Dobra, to tutaj się wkopiemy. O nie, już widzę, jak mi się wszystko... Patrzcie na to, wszystkie kilofy łapie. <laughs> Co jest grane? No nie, będę musiał je wszystkie wyrzucić potem. Dobra, wkopuję się na sam dół, elo. No i zobaczymy, zobaczymy, co z tego będzie. A, coś czuję, że mogę do lawy wpaść, a jak wpadnę do lawy, to będzie lipa. Nie, muszę mieć jakieś, jakieś zabezpieczenie tutaj, bo to będzie źle. Zaraz zacznie mi grę lagować. Patrzcie, ile tutaj jest kilofów. Co jest grane? Co tu się dzieje? Co tu się wyrabia? Słyszę gdzieś tutaj lawę. Już? Tutaj jakby była gdzieś lawa. Czekajcie, czekajcie, na którym jestem poziomie? dwunasty, jedenasty. Okej, jedenasty. Gdzieś tutaj... O, tutaj będzie lawa pewnie. Coś je. O, no i pięknie. Co tu robi? Co tu robiły kilofy? One się jakoś pojawiły w dziwny sposób. O ja, ile kilofów! O, złoto! Możemy być już przebogaci w złoto. To pierwsze tak. Pierwsze to wyrzucę te wszystkie e, kilofy, które tutaj mam, bo ich nie potrzebuję. <laughs> Wszystkie do, do lawy, wszystkie do lawy kilofy. Okej. Muszę je tak wyrzucić, żeby już więcej mi się nie łapały w ręce. O, świetnie, dobra. I teraz mogę resztę wyrzucać, świetnie. Ja nie mogę, ale tego jest. Ale tego jest, dobra. I teraz to. Świetnie. Mamy złoto. Złoto już mogę brać na szczęście, więc tyle, tyle będzie dobrze. Ojejku, dobra, tam dalej można jakoś przejść. Patrzcie! Łapię tyle złota, że mogę się nim podbudowywać. Elo! Podbudowuję się złotem! <laughs> Widzieliście? Widzieliście coś takiego? Podbudowywanie się złotem? O nie, nie, nie. O ty lamusie! O, pięknie! Ale porobiliśmy was normalnie tutaj. Z normalnie kripciolem. Elo, a ty co? A ty co? Okej, rozwalone, pięknie. Jeszcze ty. Czy tutaj będą gdzieś diaksy? To jest szansa duża na diaksy, słuchajcie, bo... Powiem wam szczerze, no cave wygląda obiecująco! Okej. Nie chcemy tutaj kłopotów. E, dobra, cyk. Co jest grane? Okej, to jest tak dużo złota. Musimy być w jakimś miejscu dziwnym, bo tu jest pełno tego złota. Dobra, cyk. Chodźmy tutaj na górę. Może tutaj będą jeszcze jakieś diaksy. W ogóle czy jesteśmy na poziomie diaksowym? Nie, nie jesteśmy, wracamy, wracamy na dół. My teraz chcemy tylko diaksy, bo jak je znajdziemy, to już jesteśmy, fuu, jesteśmy ustawieni. O nie, diaksów nie ma, za to jest zombiak, którego nie lubimy. Nie polubimy się, zombiak! Spadaj ode mnie. Okej, dobra. Muszę sobie zjeść jedzonko, okej, na szczęście mam go bardzo dużo, więc wiecie, mogę go sobie wszamać, okej. O ja, ile mam rzeczy! <laughs> To jest jakaś masakra. Dobra, mogę sobie teraz biegać i stawiać te pochodnie wszędzie właściwie. Elo, elo, zaspamię całymi pochodniami tutaj wszystko. Pff.
<laughs> Dobra, patrz, ile tutaj siekierek. Dobra, idziemy tutaj. No nie, tutaj nic nie... No nie, bez jaj, że nie mam pochodni. No co? Przecież ja tutaj biegam, one mi się nie respią. Wszystkie re- rzeczy mi się respią, ale nie, nie pochodnie, no dramat. Dobra, idziemy. Ej, czekajcie, tutaj, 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 coś może być. O, tam, tam byłem chyba. Dobra, chodźmy tutaj. O, kripcio. Dwóch kripciów. Ej, co jest? Nie reagowały na mnie. Dobra, zareagowały wreszcie, dobra. Wracamy tutaj. Nie, nic nie ma, ewidentnie. Dobra, na szczęście znalazłem tutaj przejście do innej kopalni. Eee, I tutaj zapowiada się, jakby diaksy były. I to było ich dużo. Ale oj, kripciolo. Okej, leci. Szkoda, że ich tak laguje. E, czemu same creepery się respią? O, ja się kręcę. Dobra, co tutaj się dzieje? Ale grubo na maksa. Dobra, tam jest dalej kopalnia. Czy my chcemy tam iść? No tutaj, tutaj nie wiem czy... Dobra, pójdziemy. Pójdziemy, przebudujemy się, słuchajcie, damy radę, słuchajcie, mamy tutaj naprawdę pełno surowców. Pełno, możemy w każdej chwili przecież tego kobla mieć ile chcemy, więc e, ja tutaj tak idę, takim sposobem szybkim, okej. I tutaj, słuchajcie, już widzę, już widzę! To jest właśnie to. To jest właśnie to, po co ja tutaj przyszedłem. Dobra, teraz tak, wyrzucam te wszystkie rzeczy, okej. Chcę mieć pusto w eku, chcę mieć pusto w eku. Od teraz będę miał same diaksy w eku. Po co mi drewno, po co mi to wszystko? Nara, nara, tego nie potrzebuję. Skórę, a po co mi skóra, nara. Dobra, chcę tylko to. Uwaga, jeden diaks, wystarczy. Okej, mamy jednego diaksa i rozmnażamy go! Hurtowe ilości diaksów! Dobra, teraz fajnie by było wydostać się na powierzchnię eee, i te diaksy, wiecie, z, no, ro, rozmnożyć. Bloki diaksów, o, tak, bloki diaksów. A tak, tak, bloki diaksów, dokładnie, dobra, teraz już wiem. Teraz już wiem, jaki jest cel życia. Celem życia jest rozbudowanie się na maksa. Właśnie przez ten tutaj sposób. Dobra, pięknie. I możemy teraz wychodzić. <laughs> Wychodzimy. Okej, wezmę sobie tutaj pochodnie. Wychodzimy. I na górę teraz, cyk, okej. O nie, nie mogą mi się, nie mogą mi się zapełniać tutaj kilofy. Musi mi się zapełniać tylko diaks, tylko diaks, tylko diaksy tutaj chcę. Żadnych nowych kilofów, tylko diaksy. Okej, idziemy wyżej. Oj, coś mnie zbagowało. I na górę, dobra. Ja tutaj, czekaj, słyszę wodę. Może już jestem na górze, ale to za szybko byłoby. O, patrzcie, ja się podbudowuję blokami diaksów. Przecież to jest po czym poznać bogacza w Minecraft, nie? Wykopuję się blokami diaksów, elo. I tutaj nie ma żadnych przelewek, nie ma to, nie ma to, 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 to wszystko jest na realne, co nie? <laughs> Ale się cieszę. Głupim wykopywaniem mam już e, stack. E, ponad stack, półtora staka, więc wystarczy naprawdę, ja nie muszę się starać i ja to wykopuję, wykopuję. Um, elo jest kozacko. Dobra, tam postawiłem pochodnie. O nie, nie to, nie to, nie to, nie to. Bo zaraz mi się zaraz, wszędzie mi się zaraz zrobią crafting table, co nie? Tego bym nie chciał. Idziemy wyżej. Gdzie to się kończy to tutaj? O nie! Żwir na mnie wpadł. Od, okej, przeżyłem.
O, i tutaj widzę już tak, patrzcie, co my tutaj mamy. Już mamy powierzchnię. Już mamy powierzchnię. Oby to nie był... Tak! Dobra, pięknie, wykopujemy się. I patrzcie, wykopywaliśmy się cały czas praktycznie. E, ej, kolejny kilof. O ja! Jaki wysyp kilofów! Ale nagle wszystkie kilofy wysypało. Dobra, no i patrzcie. No co tu creeper robi? Przecież dopiero co tutaj... No właśnie, nie byłem. <laughs> Dopiero co tutaj wyszedłem, a już mnie creeper wita. No nieźle, niezłe przywitanie. Patrzcie, e, wykopywałem się praktycznie tylko diaksami i najlepsze jest to, że w ogóle diaksów nie straciłem, tylko mam ich więcej. Więc to mi się podoba, to mi się podoba, patrzcie na to. Mamy już, mamy już cztery staki. To ja mogę się tak podbudowy-, podbudowywać tutaj, patrz, widzisz? Widzisz? Elo, mordo, świnio, co tam świnio? Elo, gościu. Co tutaj mam robić teraz? Przeszedłem całą grę. W sumie ja nie mam co już więcej robić. Mogę zrobić... O, kolejny domek z diaksów, patrzcie. Ja już tych domków w tych minecraftowych odcinkach zrobiłem tak dużo, ale... No, spadaj. Ale tutaj, no widzicie, jestem tak bogaty, że, że mogę. Stać mnie, stać mnie. I wiecie co? Wybuduję ten domek i będę miał nadal więcej diaksów zanim, niż zanim wybudowałem ten domek. Tylko problem z tym, że tak laguje mega mocno tutaj. Okej, patrzcie, uwaga. Mamy cały domek. Okej, udało się. I teraz patrz, możemy sobie tutaj wejść. Troszeczkę ziemi, ale to już nieważne. Najważniejsze są ściany, z którego to jest zrobione. I mogę tak sobie latać teraz naokoło i sobie zbierać więcej diaksów. I więcej, i więcej, i więcej. I mamy dwa, cztery, sześć staków diaksów, ale grubo. O, kolejny cave, już mi nie straszny cave. Teraz mogę się zabudowywać e, diaksami, patrzcie. Jak atakuje mnie jakiś nagle szkielet, to tak, siup, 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 siup i mogę nawet zrobić tak, siup, siup, siup. O, i elo. Ale obrona. <laughs> Dobra, pięknie. <laughs> Po co ja miałbym teraz w ogóle gdziekolwiek schodzić do jakiejś kopalni i szukać diaksów, co nie? Po nic. Tutaj wszystko już mam. Wszystko już mam, słuchajcie, drodzy widzowie. Jestem najbogatszy na świecie. Um, no więc wy też możecie, możecie być najbogatsi na świecie, mając koszulkę albo bluzę, albo cokolwiek z Wojan Teamu, ponieważ daje wam to normalnie mm, pełno prestiżu, prestiżu, więc zapraszam wojanshop kropka p l, pierwsza linijka w opisie, takie kozackie koszuleczki z moim pieskiem Pimkiem, świnką Alinką i tutaj ze mną, więc zapraszam, pierwsza linia w opisie, dodatkowo promocja na wszystkie artykuły szkolne, więc warto. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Elua! Puu!